Cześć i tym sposobem doszliśmy do odcinka ostatniego sagi o stadzie optymalnym. W związku z tym zapraszam Was na film.
I teraz przechodząc do przykładów, tak? Bo one zawsze się pojawiają i lądują na przykład na mojej skrzynce. Młody człowiek ma problem z podwyższonym pulsem, pewnie nie pije kawy, a jak pije, to bardzo mało, gdyż takie rzeczy się po prostu przytrafiają naturalnie optymalnym i nie można chować głowy w piach jako stado optymalne, że czegoś nie ma, bo jak zakryjemy oczy, to nie znaczy, że problem zniknie. Tak? W kontekście dzieci, tutaj nawiążę do tych dzieci, że no niestety 55 osób chciało w kontekście stada, domyślam się optymalnego, bo w głównej mierze im zależy na tym, aby dzieci były mądre, no niestety słabo to koresponduje z rzeczywistością, to co opracowałeś razem ze swoim tatą. Więc pochyl się nad czymś merytorycznym, a nie spijajcie sobie z dzióbka w gronie, nie wiem, 100 osób, którzy w zasadzie są zaślepieni, wyznają religię lub ideologię dietetyczną, a każdy, kto żywi się troszeczkę inaczej lub ma czelność i odwagę skrytykować to, co jest złe, jest już wyrzucany poza nawias i jest po prostu nie tyle, że namaszczony. Chodzi mi o to, kurde, widzicie, jak za dużo mówię, to uciekają mi pewne myśli, a gdzieś tam wiele jeszcze rzeczy mam do przekazania. Dobrze, to polećmy dalej, jak mi się może przypomni ten zwrot, to wam powiem. I tak jak wspominam, chodzi o te dzieci, bo wiele matek szczególnie, one mają problem z żywieniem własnych dzieci, ponieważ matki starają się te swoje dzieci trzymać pod kloszem i najczęściej wyrządzają im krzywdę. I tak jak tutaj wspomniałem Ani, że nie można zbawić całego świata. I też, jak już wcześniej wspomniałem, przestałem być frajerem, gdyż moje te wyświetlenia 3,5 miliona czy prawie 4 miliony wyświetleń ze względu na treści, które zamieściłem na stronie doktora Kwaśniewskiego, to już jest czas najwyższy, żeby pójść sobie po prostu swoją drogą, po swojemu, nie oglądać się na innych. I nie chodzi tutaj o pieniądze, bo tak jak już wspomniałem, od dekady moje <laughs> artykuły znajdują się w internecie, filmy znajdują się w internecie, więc jakby ktoś się chciał tak bardzo mocno przyczepić, to ja już swój dług w kontekście optymalnych spłaciłem, a oni nie do końca są tacy w stosunku do drugiego człowieka, jakby mogło się co po niektórym wydawać. Idąc dalej, to sławetne pranie mózgu, tak, zajmuje najczęściej kilka tygodni, aby puściło, pod warunkiem, że żywi się człowiek tak, jak potrzebuje tego jego organizm, a to gwarantuje DOdŻO. I tutaj możecie sobie przeczytać korespondencję z moją podopieczną.
Kontynuacja naszej rozmowy, tak? I ona tutaj, ta moja podopieczna, zaznacza już po licho, że masz rację we wszystkim. To nie tutaj o chodzi. Chodzi na przykład o tą kawę, o której cały czas gdzieś tam wspominam, że organizm może być dobrze odżywiony, ale może być zagłodzony, tak? I to jest taki symptom wypijanych kaw związany z tym, że człowiek jest zagłodzony. Najczęściej energetycznie. To już wam zdradzę taki sekret za free, nie? <laughs> Żeby nie było, że jestem taki łasy i tylko moje grabie grabią do mnie. I teraz w kontekście właśnie tych optymalnych. Na przykład Dasna napisała, że parafrazując powiedzenie noblesse oblige, prezentowanie diety także zobowiązuje. Rozumiem, że tyczy to się Tomasza Kwaśniewskiego, jego brzucha. Dlaczego on jest taki duży? Bo gdy zachwalamy jakąś dietę, tak, to powinniśmy obligatoryjnie, moim zdaniem, wyglądać w miarę schludnie. Chodzi tutaj na przykład o sam ubiór, szacunek do odbiorców, którym przekazujemy różnego treści. Dla mnie jest to nie do pomyślenia, abym występował w takim stroju, jak robi to Tomasz Kwaśniewski. Moi rodzice nauczyli mnie, że drugiej stronie, czy to moim słuchaczom, czy idę w gości, należy się szacunek i nie mogę wyglądać niechlujnie. W ten sposób, brzydko powiem, wyglądają osoby, które stoją pod trzepakiem i bardzo często wypijają sobie piwko pod moim blokiem. Natomiast Grzesiek Gawroche stwierdził, że grubasy bez pojęcia, do czego służą węglowodany. Czyżby znowu optymalni pokazywali, że coś nie tak jest z Tomaszem Kwaśniewskim w kontekście jego wyglądu, jego zachowania, jego wypowiedzi, więc widzimy, że Dasna, której pomagałem, niestety nie chciała przyjąć mojej pomocnej dłoni, chciałem jej pomóc kilka razy. To jest ta dziewczyna, której podobno niepotrzebne są węglowodany. Nie wiem, po co podjada, nie wiem, gorzką czekoladę lub chałwę, jak węglowodany nie są potrzebne. No to są takie właśnie sytuacje, gdzie wypiera się ze świadomości pewne objawy, które wysyła nam nasz organizm, że odżywiamy się nie tak, jak on potrzebuje. No i Grzesiek też to fajnie skwitował, nie? Jak myślicie, czy to, co tutaj zostało napisane, dotyczy Tomasza Kwaśniewskiego? No nie, dotyczy innej pani. Jeżeli będziecie chcieli, zachęcam was do odrobienia pracy domowej, gdyż nic tak dobrze nie uczy, jak samodzielnie wykonana praca.
I w kontekście tych optymalnych, którzy gdzieś tam mają właśnie problemy z zdolnościami poznawczymi, oni mają problem ze spożywaniem jedzenia dosyta. Kto to później zbilansuje? Widzimy tutaj przykład idealnego niewolnika, który boi się żyć, który boi się spożywać różnego <laughs> rodzaju produkty spożywcze. Jak myślicie? Taki umysł, czy on może być światły, czy on może mnie czegokolwiek nauczyć? No, posłuchajmy, co ma do powiedzenia Grzegorz w innym wpisie na temat ketogenicznego Tomasza Kwaśniewskiego, który promuje dietę ketogeniczną, stworzył dietę nieketogeniczną, napisał książkę Dieta antyketogeniczna, ma pretensje do ketogeników, że go nie uwzględniają w tym panteonie sław oraz jego ojca. No wiesz, ja jak tak słucham ciebie, to tak jakbym patrzył na chłopca w krótkich spodenkach, bez uraza, może z urazą, nie wiem, bo też po mnie ciśniesz, mówiąc do mnie samczyk alfa, no może teraz wyrównają się siły, bo natura i przyroda lubi, jak jest równowaga, więc ten chłopczyk w krótkich spodenkach powinien może dorosnąć, tak? I widzimy tutaj, jak krytyka pewnych zachowań optymalnych jest odbierana. Oni po prostu nie są gotowi na to w tym stadzie, żeby usłyszeć prawdę. Tak już jest ten świat skonstruowany. Tak to funkcjonuje, tak to funkcjonowało 100, 200, 300 lat temu. Jeżeli macie jakiś autorytet, guru, no to w niego wierzycie. Nawet sam <laughs> doktor Kwaśniewski powiedział, żeby co robić? Sprawdzać autorytety, krytykować ich, być w stosunku co do nich sceptycznymi. Ale czy stado optymalne to pamięta? No jak widać w ogóle. I na te wszystkie niepowodzenia optymalnych, tak, które się pojawiają, od dawien dawna jest ta sama stara śpiewka. Miała ona miejsce 20 lat temu, brzmi ona, na pewno robisz coś źle, nie? Albo to niemożliwe, żeby coś było źle, jeżeli robicie to dobrze. To jest stara śpiewka, to jest taki cykl życia optymalnego. Wygląda mniej więcej tak, że gdy optymalni troszeczkę odżyją, dostaną trochę tlenu, czy to w postaci rozpoznawalności, tak jak to zrobił Robert Piotrkowicz na przykładzie mojego artykułu, tak, tej mojej pracy zaliczeniowej na doradcy żywienia optymalnego, wtedy nikt Mariuszem M. się za bardzo nie przejmował, tylko wszyscy byli zadowoleni, bo było sławione imię Bożka, można powiedzieć, bo inaczej tego nie można określić w stadzie, nie? Ten święty cielec. Więc zawsze Ten cykl życia optymalnego wygląda w ten sposób. Odzyskują wigor, później, jak mówi mój przyjaciel Paweł, dostają na pizdę, narzekają na profesorów, narzekają na katolików, narzekają na ketogeników, narzekają na naukowców, że wszyscy ich cisną, robią z siebie ofiarę i taki syndrom oblężonej twierdzy, aby później ten cykl na nowo się odtworzył. I optymalni, tak jak tutaj możecie sobie przeczytać w przypadku Rafała Gajewskiego, tak, i jego złotych myśli, że na pewno robisz coś źle, gdy wypadają ci włosy, gdy skacze ci cukier, nie masz siły, masz mgłę mózgową, masz problem z wysławianiem się, to na pewno robisz coś źle, nie? No ale żywienie optymalne podobno ma sprzyjać głowie, tak? Dlatego stosuje je Rafał Gajewski. No i Rafał Gajewski jakiś czas temu próbował mnie zwerbować. No tak jak to już wspominałem w jednych ze swoich wpisów na Facebooku, no ale pewnie nie pasowałem im do tego konceptu biznesowego, ponieważ tak jak mówię, ja jestem dociekliwy, mam analityczny umysł, już w roku 2012, 2011 powątpiewałem w te 0,8 gramów białka i węglowodanów i starałem się to im przekazać, wyciągałem swoją dłoń do optymalnych przez wiele lat i nikt tej dłoni za bardzo nie chciał wyciągnąć, więc próbowano mnie zwerbować 3 razy, aby wciągnąć mnie do tej sekty niskobiałkowej, skrajnie wysokotłuszczowej, kosmicznie, bardzo niskowęglowodanowej, ketogenicznej, a ja wiem, że doktor Jan Kwasniewski twierdził, że żywienie optymalne jest niskobiałkowe, ale nie jest ketogeniczne, tak? I drugą taką próbą wciągnięcia mnie do tej sekty, do tego stada była chęć założenia fundacji przez Olę Rakowską i tam miałem być takim guru od Rady Naukowej. I usłyszałem od Tomka Kwaśniewskiego, że ja mam sobie ją zorganizować. Rozumiecie to? Człowiek, który ma znajomości w kręgach naukowych, kazał zorganizować Radę Naukową gościowi, który w ogóle nie miał nigdy do czynienia ze światem takim typowym nauki, nie? Na takim poziomie, można powiedzieć, wysokim. No, dla mnie to było coś niesamowitego, jak to usłyszałem, ale tak jak mówię, wszystko wynika z tego, jak się żywimy. Czy żywimy się jak pasterze i nie jemy węglowodanów i jesteśmy podatni na choroby neurologiczne, mamy problemy poznawcze, problemy psychologiczne. I to była taka druga próba wciągnięcia mnie do tej sekty. A pierwsza próba była związana z tą wycieczką do Szwajcarii i za moje zasługi, których podobno nie mam, bo jadę na plecach doktora Kwaśniewskiego lub może Tomasza Kwaśniewskiego lub optymalnych, Regina Ciereszko, chyba nie przekręciłem nazwiska, zaproponowała moją osobę jako ktoś, kto jest bardzo zasłużony w propagowaniu, rozwijaniu żywienia optymalnego, żebym pojechał. No i jakaś tam rada wybrała mnie, że to ja mogłem tam pojechać. I tam w tej Szwajcarii widziałem kobietę, która ważyła, nie wiem, na moje oko 60 kg, może nawet mniej, miała 60 parę lat i ona robiła żółtkownicę z 5 dla siebie żółtek, a w sumie i 10 to tam wylądowało żółtek na tej patelni, bo robiła dla swojej chyba siostry czy koleżanki również i dodała do tego pół kostki masła, 100 gramów tłuszczów. Później te osoby, gdy spacerowaliśmy i zwiedzaliśmy Szwajcarię, sapały jak parowozy, co jest związane z tą stabilną chorobą wieńcową u optymalnych, gdzie serce musi tłoczyć więcej krwi, aby dostarczyć tlen. I gdy ja zwracam uwagę na tego typu sytuacje i zwracałem uwagę na tym wyjeździe Szwajcarii, zwracałem uwagę Celinie Chacińskiej, zwracałem uwagę Zuzannie Rzepeckiej, to ja jestem ten zły, bo stado optymalne, oni nazywają mnie poprawiaczem doktora Kwaśniewskiego. Nie, ja korzystam tylko z nauki, nic więcej. Z badań naukowych, które i praktyki przede wszystkim swojej, swojego gabinetu, moich podopiecznych, skuteczności tych zaleceń, a w zasadzie jestem sobą, tak? Czyli jestem niepokorny, lubię coś weryfikować, przysparza mi to czasami większych, czasami mniejszych problemów w moim życiu, ale jestem dumny z tego, co stworzyłem dla optymalnych, dla siebie, dla ludzi. Wydaje mi się, że taka jest moja rola w kontekście tego, żeby wskazywać ludziom właściwą drogę, prawdę i niezależnie kto by mi nie zwracał uwagi, jaki autorytet, jeżeli się myli, to mu to powiem w cztery oczy i nie widzę z tym problemów. To wszystko, co chciałem Wam przekazać tym filmem. Mam nadzieję, że nie wyszedł on zbyt chaotycznie, gdyż wszystko to mówię z głowy, nawet nie mam żadnych notatek, tym razem nie poczyniłem, więc do następnego filmu o ofiarach optymalnych. Trzymajcie się, cześć. Hej!